No wiem, że to jest telewizja publiczna i powinniśmy wspierać reprezentację, ale <clears throat> no, ja uważam, że reprezentacja Polski w piłce nożnej to jest jakiś tragiczny twór, który powinien zostać rozwiązany, bo
W ogóle? Ostro.
nie,
Myślałem, że moja wypowiedź będzie najostrzejsza, ale <laughs> jestem już dalej.
występy tej kadry są tragiczne, tym bardziej, że tak, jest to sport narodowy u nas. Dwa, są pompowane ogromne pieniądze w piłkę nożną. Trzy, praktycznie każdy młody chłopak zaczyna swoją przygodę w sporcie od piłki. I cztery, ci piłkarze reprezentacji w swoich klubach grają dobrze. W dobrych zagranicznych klubach potrafią grać, a jak założą koszulkę z orzełkiem, to nagle zapominają przede wszystkim, tracą wszystkie umiejętności, ambicje, chęci do gry, chodzą po tym boisku, jakby tam byli za karę. I ja nie podziwiam ludzi, którzy jeżdżą za tą kadrą na mecze wyjazdowe. Ci ludzie muszą mieć takie pokłady optymizmu i wiary w człowieka, że im po prostu zazdroszczę.
Pasza, czy może trzeba dać drugą szansę, no bo to już zapadł wyrok pod tym przegrany.
Drugą już w tym roku chyba.
Ja zawsze oglądam mecze kadry. Bardzo lubię piłkę nożną. Gdzieś tam miałem może papiery zostać piłkarzem, ale wybrałem inną stronę, zostałem e-sportowcem i w gry komputerowe zacząłem grać. Ja osobiście oglądam te mecze, no to jak jeszcze trenuję teraz MMA, myślę, że to jest jakby strach przed doznaniem kontuzji w reprezentacji, która później się przekłada na klub sportowy, no i tam trzeba pauzować, może stracić miejsce w składzie, a to wiąże się z poważnymi konsekwencjami i mi brakuje takiej walki, takiego już naprawdę od A do Z wbiegnięcia, zawalczenia o piłkę, przepchnięcia się mocnego, tej agresji, której Czechom nie brakowało właśnie w Pradze. No i
Ale przecież oni są w tej samej sytuacji. Też im raczej nie płacą w reprezentacji, tylko w klubach, a jednak przyjeżdżają i...
tam byli młodzi, tam byli, nie no, było sześciu ligowców z Czech, młodzi piłkarze, głodni gry. U nas gdzieś tam ta reprezentacja Polski ma tych swoich zawodników już w klubach zagranicznych i to bardzo mocnych, więc oni się boją o swoją karierę, myślę, i nie chcą tak ryzykować, w takie poważne wchodzić jakby stricte w ciało w ciało, gdzieś tam walka, że boją się o tą kontuzję, że ich kariera może na dalszy plan gdzieś iść i myślę, że to jest to gra zachowawcza.
No, to prawda.
I tego brakuje, no bo nie można mówić im umiejętności. Są piłkarze naprawdę przez grube P, w dobrych klubach grają, pokazują się, więc to jest ten strach o kontuzję, gdzie może ich wykluczyć gra na miesiące.
Szymon, jakie twoje zdanie?
Znaczy, polska reprezentacja w piłce nożnej jest jedyną polską reprezentacją jakiegokolwiek sportu, na którego występ nie czekam. Praktycznie nigdy. Oglądam większość meczy, w ogóle piłkę nożną oglądam, śledzę i
Może nie tyle nie czekasz, co nie obiecujesz sobie za wiele. O.
nie, w ogóle jest mi to często, często nawet gdzieś tam przeleci mi, zapomnę, że leciało. Ja oglądam wszystko. Floret, wioślarstwo, kajakarstwo, Tour de France, Giro d'Italia, snooker, bardzo dużo rzeczy. Wszystkich polskich reprezentantów oglądam i śledzę, a piłka w wydaniu polskiej reprezentacji w ogóle od wielu, wielu lat już mnie nie obchodzi. Kiedyś Byłem na kilku meczach, ale to już nie jest moja bajka. Nie wiem, być może gdyby ponosili konsekwencje swojej postawy w jednym czy drugim meczu, bo na jednych mistrzostwach ze Słowacją blamaż, potem na następnych znowu w otwarcie blamaż, tu otwarcie eliminacji blamaż w 2 minuty. No ale i potem wychodzą i mówią, no musimy to wziąć pod uwagę, żeby w następnym meczu nie zrobić takich błędów. I potem za tam rok znowu taki blamaż się powtórzy i znowu powtarzają te same frazesy. Nie, w ogóle generalnie mnie nie obchodzi, co się dzieje z tą reprezentacją.
Nazbierało się. <laughs> Nazbierało się reprezentacji.
Nie życzę im źle, żeby było jasne. Jak wygrywają, to jest okej.
No dobrze. W takim razie jest od nas.
Natomiast też się tym nie pasjonuję już.